Szczęść Boże, kochani! Przez dzisiejszą modlitwę wyraźmy naszą miłość do Maryi i naszą prośbę o jej opiekę oraz łaski, które wyprasza dla nas przez swoje niepokalane poczęcie. A teraz uczyńmy znak krzyża i módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Najświętsza Maryjo, niepokalane poczęcie, z pokorą staję dziś przed Tobą, dziękując za Twoją nieustanną opiekę i miłość. Maryjo, niepokalana, Matko pełna łaski, zwracam się do Ciebie w tym dniu pełnym Bożej miłości. Ty, która od chwili poczęcia byłaś wolna od grzechu, wyproś dla nas łaskę czystości serca i wierności Bogu. Napełnij nas pokojem, wzmocnij naszą wiarę i prowadź na drogach zbawienia. Niepokalana Matko, prosimy Cię, bądź naszą przewodniczką i orędowniczką przed tronem Bożym. Wyproś nam łaskę nawrócenia, pokój w sercu i rodzinach, a także siłę do pokonywania wszelkich trudności. Prosimy, aby Twoje błogosławieństwo zstąpiło na nas i na nasze rodziny, na cały świat. Przez Twoje niepokalane poczęcie, Maryjo, niech Boża łaska wlewa się w nasze życie, a Twoja obecność niech nas prowadzi ku pełni zbawienia. Niech Twoje niepokalane poczęcie będzie dla nas źródłem pocieszenia i siły. Amen. Moi kochani, w tym dzisiejszym szczególnym dniu niech Matka Boża Niepokalana, pełna łaski, prowadzi Was na drogach świętości, niech wlewa w Wasze serce radość, a Wasze życie niech będzie odzwierciedleniem jej czystości i łaski. Panie Boże, obdarz nas wszystkich błogosławieństwem, abyśmy mogli żyć w zgodzie z Twoją wolą. Niech nasze serce będzie pełne wdzięczności za wszystkie dary, które nam ofiarujesz. Prosimy Cię, byśmy w dzisiejszym dniu otrzymali szczególną łaskę Twojego pokoju, wiary i uzdrowienia, które odmienią nasze życie. Amen. Teraz zapraszam już do złożenia w komentarzu Waszych intencji do Najświętszej Maryi i do polubienia oraz subskrypcji naszego kanału. Dziękuję wszystkim za dzisiejszą wspólną modlitwę. Niech ta noc będzie pełna pokoju i Bożych łask. Szczęść Boże z Panem Bogiem i Maryją w sercu.